I jedziemy. Z kolejnym odcineczkiem. Drugim. Gdzie jakaś cizia, yeah? O, fajna łapka. Stylowa.
Myślę, że musi pan to zobaczyć. Naprawdę musi pan to zobaczyć.
Co?
Ciao.
To prezent. Od starego znajomego. Nie ma go w siatce już od ładnych kilku lat. Kryptonim Ptasiek?
Daliśmy gościowi pseudoptasiek. Nic dziwnego, że wyleciał z siatki.
<laughs> No, swoją drogą. To racja. Może oni teraz będą tego ptaśka. Oni chyba będą sądzić, że on jest Hitmanem.
czterdzieści siedem.
A nie.
Niech mnie szlag. Dajcie ptakowi czego chce. Znaleźć czterdzieści siedem za wszelką cenę.
Co to jest, jakaś policja czy coś? Dar ptaśka. Birdie's gift. Czyli ptasi podarunek, coś w tym stylu. Wszyscy taki skurwiel, tak, z taką mordą, patrzcie! Co to my mamy? O, o, moje ulubione dwie kiwerki.
Nie są na sprzedaż, synku.
O fuck. <laughs>
Są moje.
Pod warunkiem, że masz paragon.
Mogę je sobie po prostu wziąć.
No właśnie.
Nie wyglądasz mi na złodzieja.
Tam się wszyscy zabijają.
Będzie kradzież.
Tak naprawdę. No na pewno. <laughs>
Słuchaj. Sprzedam ci, jeśli strzelasz lepiej od dziewczyny. Mm.
Okej, robociku.
Myślisz, że dasz jej radę?
To zależy od dziewczyny.
Ten ich okrojek chowa się przy mojej Lili. Pokaż, co potrafisz.
Spoko, robot. Mógłbym cię zabić tak naprawdę tu i teraz. No ale okej.
Gdzie jesteście? Tutaj, tak? On po prostu chce postrzelać.
Siemanko, kowboju. Słyszałam, że chcesz postrzelać.
A potem cię wyruchać.
Idź, wybierz sobie gnata, jakiego chcesz z tamtego sklepu. Jak już wybierzesz odpowiednią spluwę, wróć tu. Postrzelamy sobie. Nie martw się o amunicję.
Mogę wybrać, co chcę.
Dopóki będziemy rywalizować, możesz wywalić ile chcesz.
Mm. Ostra sztuka.
Hej, masz konto na jakimś portalu społecznościowym?
O kurwa.
Wybacz, ale nie mogę.
Dobra, ziom, spoko, spoko, wypierdalaj ode mnie. Chcę iść do sklepu, tak? Chcę iść sobie wziąć broń, jaką chcę. Bo podobno mogę. Ech,
Hej, wiesz, że stary Leny wrócił?
Kurde, bez tego gnoja było tu cicho i spokojnie.
Tak, ale co poradzisz?
wiecie co? Nie wiem, czy ja dobrze robię, wchodząc tutaj. Chociaż to nic nie daje. Chociaż ja chcę pana robocika zapierdolić, wiecie? Tak, zabiję go. Niech zdycha. Nie lubię pana robocika. Przykro mi. Poza tym te spluwy są moje. I chuj. Tylko ja musiałem broń sobie wyciągnąć. Save wymaga podania. O. Panie, czy pan ma... No, dziękuję za notes. Masz kombinację. No, czyli to będzie... Nice, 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 ludziska. To łatwo, bardziej bardzo trudno oczywiście, żeby otworzyć ten safe. Masz klucze. Masz to, masz tamto. Okej, spoko, mogę mieć i klucze. Tylko tak, co teraz? Na rewolwer Mustang. Rewolwery dobrą są rzeczą. A. Nie, ten pan... Ten gość po prostu musiał umrzeć, wiecie, no. Są niektórzy ludzie, którzy nie mogą umrzeć, a że on jest robotem, no to nie jest z naszej planety. Może być nawet i z naszej planety, ale w końcu będzie chciał przejąć władzę na świecie. Więc chyba lepiej go zabić teraz, niż się pierdylić z tym. Tylko tak, jak tu jest ten teren prywatny. O to chodzi właśnie, o to chodzi. Oni mnie zauważą przecież. Jeżeli nie, to są głupi.
Wow.
Taką broń powinno się pokazywać na ołtarzu. Widzisz, jak odbija światło?
To ją wezmę. <laughs>
No, takiej giwery zabiłem pierwszego królika.
O, nice, nice.
Mniej więcej tak wyglądało.
Tak, może nie wygląda imponująco, ale w odpowiednich rękach jest jak... jak...
Co? Kurwa, do mnie to było?
Seks trzymany no proszę, ale śliczność, prawda?
Pozwólcie, że sobie pooglądam te bronie, bo ja też jestem mniej więcej wielbicielem tego typu
Tak, spójrz na ten połysk. O, mam coś między zębami.
sprzętów.
Ale pięknie błyszczysz, dziecinko.
A rzeczywiście...
Spluwa jest głodna?
Ładny dzień, prawda?
Chcesz, żeby tatuś
A czyli... <laughs> Ja to zro... Powiem wam tak, tą misję mogłem zrobić na dwa sposoby. Albo z nią postrzelać, po prostu zabawić się i później ją przelecieć, albo zabić starucha. No ja zrobiłem to, że zabiłem starucha, a chciałem jeszcze z nią postrzelać, więc... Czy mogę jeszcze z nią postrzelać? Proszę. Znaczy, przyruchać, no postrzelać, później przyruchać. Ulubione bronie, no oczywiście, że ulubione bronie, a co? A teraz postrzelam sobie z nią. <laughs> To wciąż aktualne wyzwanie, no patrzcie, moi drodzy, no. Ale tam myszka. Wolę w głowę strzelać tak swoją drogą, bo... Aha, urwa jego mać, no. Jak widać, strzelam troszkę za wysoko. siedem punktów tu. Kurwełe. Nie jestem zbytnio dobry w tego typu klocki. Ach. Ach. Und... Ach. Pyk, pyk, pyk.
Wiedziałam, że cię na to stać, kowboju.
Yeah, bitch. No widzicie? Nieźle, nie? Mam jeszcze obciągnie, mówię. Opierdoli mi gałę, yeah! Czyli, że mnie zabije. <laughs> Tu, jeb, o kurwa. Kończy mi się instynkt.
Tak trzymaj, jak w końcu pobijesz mój wynik.
Ach, chujowo. Jakoś mi to dzisiaj nie idzie, tak zresztą widzicie najpewniej. Tak strasznie cienko mi to idzie.
Nieźle jak na mieszczucha w garniturku.
A... Uuu. Widzisz? Wow, ona ma czterysta coś, a ja mam dwieście coś. Tak dopiero teraz to zauważyłem. Czy ja mam po prostu pobić ten jej wynik, tak? A nie, dobra, dobra, już widzę czas. Nie patrzyłem nawet na to kuźwę. Chujowo to. To by było głupie, <laughs> gdybym nie zaczął strzelać. <laughs> Ale spróbujmy ostatni raz. Ten raz ostatni. Wow, jeden punkt, przecież trafiłem, kurwa mać. No, dwadzieścia, yeah. dziesięć, chociaż na taką odległość ja trafiłem. Kurwełe. I z kobietami, yeah. Kurwa mać, nawet tego nie widać. Plum, plum, plum. Ja co jestem, nie? Urwa. Dokładnie, rewolwerowca z karabinem maszynowym. Pyk, pyk, pyk. No, pyk. Mm, mm, mm. Patrz na punkciki, jak lecą w górę. Ja nie wiem, man. What the fuck, Johnny? Patrzyłem, kurwa, na czas. A Jezus, nie lubię. O ja pierdyle. O kurwa, no jego mać. A fuck. <clears throat> Nie, nie, nie zrobię tego. Zabiję ją po prostu, tą sukę. Ej. No kurde, ja pierdzielę, przecież trafiałem w to. I to nie tą serią zabójczą, tylko... Wow, jeden punkt. Co za menda to naliczę. No, czyli lepiej było ludziska zabić tego starego. Ewidentnie dało nam to więcej pożytku. Wow, jeden punkt znowu, serio. A teraz dostałem dziesięć. Chyba nie rozumiem, kurde, podstaw tego gówna.
Nie no, urwa, zapierdolę po prostu dziwkę zaraz. Zajebię ją, jak psa. Chodź, suko, chcę z tobą porozmawiać. Chcę z tobą porozmawiać.
Hej, wielka stopo, jeszcze krok i mnie podepczesz, rozumiesz?
Podepczę cię. Czekajcie, bo tam coś było z X-em. Chcę zobaczyć.
Przestań albo wezmę policję!
Wezwij. <laughs> Face to face, bitch. Kurde! Jesteśmy żywą tarczą. No kurde, co? I co, i co teraz? Mam waszą sukę.
Nie, nie, nie rób tego, nie rób tego, nie!
No teraz błagasz mnie o życie. Suko, je! <laughs> Mogę ją znokautować? Co ty kurwa w tą sukę zacząłeś strzelać? Serio? Ała, ja pierdolę. Oj, to było do dupy. To było do dupy, ja umrę. A! <laughs> Kurwa mać. No nic, ludziska. To był totalny fail, ale słyszymy się w następnym odcinku, w którym zrobię mniej więcej to samo, co zrobiłem, ale jakoś szybciej. Sorki. <laughs>